Jest piosenka wierna wojsku, jak ojczyźnie biały flag. Ona zawsze była z wojskiem i na zawsze. Żołnierska piosenka jest pamięcią utkaną z wiersza kilku róż. Modlitwą była świętą, gdy bronią kraju polski lud. Matami kwitnie na mogiłach, rozkwita wnet na pękach znów. Choć wiek po latach jej przeminą, będziemy do niej wracać znów. Gdy nas zgubi kiedyś trąbka, serce zaczną marsza grać. Piersi me omawia sztandar, silni wojsko będzie stać. Jest piosenka wierna wojsku, jak ojczyźnie biały flag. Ona zawsze była z wojskiem i na zawsze będzie tak. Jest piosenka wierna wojsku, jak ojczyźnie biały flag. Ona zawsze była z wojskiem i na zawsze będzie tak.
Temat dzisiejszego koncertu. Muzyczny gol, czyli piłka nożna. Przygotowujemy się do Euro 2012. Słuchajcie, co orkiestra wojskowa może wykonać przed meczem? Słucham? No wszyscy z tym koko koko, no. Proszę was. Hymn. Gdzieś słyszę, że hymn. Zgadza się, kochani. Orkiestra przed meczem wykonuje hymn lub hymny narodowe. I teraz przenosimy się na stadion piłkarski. Wszyscy wstajemy. Za chwilę rozpoczyna się mecz. Gra polska reprezentacja. Wstajemy. Proszę o ciszę, o powagę. Słuchamy, jak orkiestra gra, a kto zna, ten śpiewa. Hymn polski.
Dziękujemy bardzo. Można usiąść. Bardzo ładnie śpiewaliście. Jesteście przygotowani do tego, żeby pójść na mecz polskiej reprezentacji. Mecz się rozpoczyna. Minęła pierwsza połowa. Oczywiście wygrywamy po pierwszej połowie. W przerwie meczu na murawie boiska ponownie pojawia się orkiestra po to, żeby uatrakcyjnić wszystkim kibicom tą przerwę. Wykonuje pokaz musztry paradnej. Mamy tutaj za mało miejsca, dlatego przygotowaliśmy dla Was film z musztry paradnej.
I trzecia z orkiestr, która zaprezentuje się nam, to jest oczywiście Orkiestra Reprezentacyjna Marynarki Wojennej z Gdyni. Dowódca kapelmistrz komandor podporucznik Maciej Budziński, tamburmajor starszy chorąży sztabowy marynarz Grzegorz Szewczyk. A zaczynają brawurowo od Żółtej Łodzi Podwodnej, czyli utworu zespołu The Beatles. Ale to chyba nawiązanie do tego świetnego przyjęcia Konstytucji 3 maja w Wielkiej Brytanii.
Myślę, że tak. Każdą orkiestrę prowadzi dowódca orkiestry, natomiast tym, który nadaje tempo, jest tambur-major z ową charakterystyczną laską tambur-majora. No, niektórzy potrafią wykonywać niezwykłe elementy tymi laskami, podrzucać do góry, aczkolwiek u nas w kraju nie jest to przyjęte szeroko i raczej tego nie robią. Natomiast widziałem kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego wraz z orkiestrą we Włoszech. Tam pokazano no, niezwykłe elementy rzucania tą laską.
Dziękujemy bardzo. Nawet prezydent bije brawo orkiestrze. Rozpoznaliście, prawda? Pana prezydenta. Kochani, powoli się z wami żegnamy. Na zakończenie mamy dla was jeszcze jeden utwór, tym razem w rytmach hiszpańskich. Zagra dla was czterej soliści na trąbkach. Utwór nazywa się Trumpet Fiesta.
Dziękujemy bardzo. Brawa dla solistów. Tym utworem orkiestra zakończyła swój występ. Orkiestrą dyrygował kapelmistrz, komandor podporucznik Maciej Buziński. Żegnamy orkiestrę oklaskami. Orkiestra opuszcza nas w rytm marsza.
Tak naprawdę wygląda na meczach. Udało nam się na tej pięknej tutaj scenie Filharmonii Bałtyckiej właściwie w wielu momentach oddać charakter.